Cześć, to ja, Erwin. Witam na kanale Erwinomania. Dziś otwieramy sobie Ultra Premium Collection Charizard, Mega Charizard i to jest największa rzecz z pokemonowych rzeczy, które wam pokazywałem od Mikołaja. I tutaj mamy dwie promki Mega Charizarda EX i Oricorio EX. Jak tu widzę, ten Mega Charizard ma jakiś japoński napis. Nie wiem, czy on znaczy chyba Mega Charizard, albo po prostu Charizard, albo po prostu Mega. Nie wiem. Tu mamy jeszcze pudełko z Mega Charizardem, deckboxa z Mega Charizardem, matę z Mega Charizardem, żeton z Mega Charizardem, te dwie promki, kostki, koszulki i 18 boosterów. 5 z, nie, 4 z Phantasmal Flames, 4 z Mega Evolutions, 4 z Destiny Rivals, 4 z Journey Together i 2 z Surging Sparksa. Dobra, otwieramy. Otwieramy. I tutaj już mamy ładnie wszystko ustawione. To zaczniemy sobie od promek. To na razie na bok. Tutaj Mega Charizard. Tutaj nie wiem. Nie widzę Oricorio.
A few moments later.
Szukałem, w końcu znalazłem. Zdziwiłem się bardzo, że nie ma tej karty, ale chyba ją znalazłem, że jest tutaj jako dwie karty. Tutaj może widzicie, ale ja tylko myślę. Nie będziemy na razie otwierać. Może później otworzymy tak, nie wiem, na końcu, pod koniec, na środku. Dobra, lecimy dalej.
Tutaj sobie otworzymy teraz matę z Mega Charizardem i ona będzie podobno wyglądała tak. Wow. Tak się prezentuje nasza mata. Jest naprawdę ładna. Taki wulkan widzę. I tutaj oczywiście jest taki dym mega ewolucji, jak na każdym boosterku z tego dodatku. Oczywiście nasz Mega Charizard. Ale naprawdę wygląda to dobrze. To jest ciut mniejsze od naszej tej z Mew z innego Ultra Premium Collection, Ultra Premium Collection Mew. Możecie kojarzyć, jeśli go oglądaliście. I na tej macie będziemy sobie nagrywać ten odcinek. To lecimy dalej. Teraz najciekawsza część, czyli boosterki i kostki i inne rzeczy. Dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. Dobra, mamy tu nasze boosterki z różnych dodatków. Mamy pudełko, deckbox z Charizardem, taki do gry. Mamy koszulki z Charizardem, kostki od 10 do 100, tu też jest kostki od 10 do 100 punktów. No i żeton Charizarda. Metalowy. Rozumiem, bo zawsze była, no nie zawsze, w Ultra Premium Collection Mew była metalowa karta, a tu jest metalowy żeton z Charizardem. No to dużo rzeczy się zmieniło. Tutaj sobie na razie położymy. No, można budować Charizarda takiego, bo masz wszystko potrzebne do niego. No, pudełko z Charizardem, koszulki z Charizardem, Żeton z Charizardem, matę z Charizardem. No to można sobie robić talię. Dobra, tu podzielę sety. I Journey to the Destiny Rivals, Mega Evolutions, Phantasmal Flames. Od czego by to sobie zacząć? Od najstarszego, którym jest Journey Together. No, to zaczynamy. Może nam się coś trafi. Może nam się trafi Mega Charizard. Może nam się trafi złoty Lucario i złota Gardevoir. Może nam się coś... Nie pamiętam, co było z Journey'a. Ale z Destiny niech Mewtwo się trafi. Dobra. Nie przełożyłem karty. Ognista energia. Petril. Minccino. Toxku. Mr. Mime. Lokix. Combusken. Alolan Golem. Love w rewersie. Black Belt Training w rewersie. Metagross Holo. W pierwszym nic nie ma. Ale to tak często jest, że w pierwszym się nic nie trafia. Żeby tak później zaskoczyć w kolejnych boosterach. Że boom. Na przykład tam wyskakuje super karta. Metalowa energia, Wingull, Swinub, Shelmet, Shelgon, Virizion, Hopchoing Belt, Band, Articuno, Torchic w rewersie, Articuno w rewersie, Lycanroc Holo. Jak tak się zastanowić, to takim Ultra Premium Collection można sobie uzupełnić cały set. Gdyby były same boosterki z jednego dodatku, to by się dało. No i było tak w jednym, w Ultra Premium Collection nie.
Trawiasta Energia, Sprigatito, Drampa, Durant, Morgrem, Escavalier, Brock Scouting, Volcalona, Panguru w rewersie, Lokix w rewersie, Hop Dublu, Holo. Mam już dużo Journeya. No ale mam dużo z tych dodatków, więc... A jedyny set, który mam pełny, to jest Stellar Crown i 151, z którego zbieram Grandmaster Set. Znaczy wszystkie rewers, wszystkie holo, wszystkie zwykłe. No nie wiem, no może nie aż taki cały, cały, tylko cały z podstawy, że też wszystko, no już nie będziemy szaleć aż tak, że wszystkie z wszystkich języków. Chociaż tam z jedną kartą mam tam dwa języki, a jest to Wigglytuff. Dobra, lecimy z boosterkami. Mroczna Energia, Oricorio, Empoleon, Profesor Research, Lily Clefairy, Maractus, Toxtrul, Ruffian, Bagon w rewersie, Kecleon w rewersie, Tapu Koko EX. No dobrze. Dobrze, dobrze, niech się trafi. Lepiej mieć coś niż mieć nic. Dobra, jeszcze dwa. I lecimy z kolejnym dodatkiem. Dobra. Myślę, że kiedy wejdzie następny dodatek, to wtedy wyjdzie Mega Mewtwo. Bym chciał, żeby była karta Mega Mewtwo. No by kiedyś była, ale to było kiedyś. I trudno jest zdobyć. Wodna energia, Magmar, Populu, Bagon, Paras, Volcalona, Alolan Marowak, Weezing, Tropius w rewersie, Alolan Geodude w rewersie, and Reshiram Holo. I ostatni booster.
Dużo osób z dzieciństwa, takich już starszych, dorosłych, zbierało karty Pokémon, ale kiedy dzieci już się tym interesują w tych czasach, to okazuje się, że nie wiadomo, gdzie to jest, bo to jest już stare karty, dużo warte, ale w tych czasach nie było to tak traktowane. Nie u wszystkich. Walcząca energia, Wingull, Swinub, Shelmet, Shelgon, znowu taki układ. Alolan Marowak, Brock Scouting, Virizion, Petril w rewersie, Sprigatito w rewersie, Wailord Holo. Dobra, kolejny dodatek Destiny Rivals. Lecimy po kolei z dodatkami. O. Dobra. Elektryczna energia, Cynthia Gibbite, Ethan Qualaza, Cynthia Roselia, Team Rocket Nidorina, Team Rocket Murkrow, Baraskewada, Team Rocket Watchtowers, Team Rocket Petrel w rewersie, Kangaskhan w full arcie i Zamazenta Holo. Jest coś. Nawet fajny ten Kangaskhan. Podoba mi się. Kolejny. No. Ale Mega Kangaskhan różni się tym, że jego jakby dzieciak w torbie jest już większy i chodzi sam. No to chyba Mega Kangaskhan dorósł po prostu, a nie mega ewoluował. No w jakimś sensie ewoluował, no ale chwilowo.
Waleczna Energia, Ethan Slugma, Meditite, Wash Rotom, MC Hype, Misty Starmie, Hippowton, Telma Skogerpon, Team Rocket Nidoran w rewersie, Arrokuda w rewersie, Hydrapple Holo. Kolejny. Nie lubię talii Mega, co jest. Nie, nie lubię talii Tera Charizarda. Zawsze kiedy z nią gram, bardzo rzadko się to staje, że wygrywam, ale częściej przegrywam. Właśnie dlatego nie lubię tej talii. No nie lubię tych talii, które są bardzo skuteczne na moją. Więc próbuję zrobić talie skuteczne na nich. Bo ja gram z Ceruledge'em i właśnie nie wiem, już dawno nie byłem, żeby grać. Więc teraz otwieramy. Ognista energia. Przeten Boldoy, Ethan Sudowoodo, Team Rocket Porygon, Pet Rotom, Medicham, Misty Psyduck, Team Rocket Botterbot, Pet Rotom w rewersie, Team Rocket Golbat EX złoty, Ethan Typhlosion Holo. No to super. I jeszcze Mewtwo i będzie dobrze. Już jest dobrze, ale mogłoby być zawsze lepiej. Dobra. Stalowa energia. Team Rocket Porygon 2. Team Rocket Pupitar, Misty Staryu, Team Rocket Nidorino, Team Rocket Giovanni. O, nie miałem tej karty. Arcanine, Abomasnow, Drifblim w rewersie, Porygon, Team Rocket Porygon Z w rewersie i Regirock X. Mówiłem, że mogło być dobrze? Może mogło być lepiej? Jest lepiej. Dobra, teraz Mega Evolutions.
Niech z tego wylatują dobre dropy. Z tego też. I z tamtych też niech będzie wylatowała następnym razem. Ognista energia, Hero, Litleo, Tinkatink, Greavard, Tinkaton, Acerola Mischief, Kadabra, Ivysaur w rewersie, Bulbasaur w rewersie, Mega Mawile EX, trzecia moja Mega Mawilla. Trzecia. Nie jest specjalnie droga, no ale zawsze jest coś. O, tak zrobimy te rzeczy. Dobra. Niech wyskoczy. Niech wyskoczy. Niech wyskoczy coś dobrego. Niech wyskoczy złoty Lucario. Niech wyskoczy złota Gardevoir. Niech wyskoczy coś cennego. Mroczna energia, Helolix, Nincada, Corphish, Hero, Houndstone, Tinkaton, Volcanion, Mega Signal w rewersie, Marshadow w rewersie, Fighting Gong w full arcie. I ciągle się coś trafia. Dobra. Jeszcze 6 dropów. Do końca 6 boosterów. A gdyby było do końca 6 dropów, to bym się zdziwił. Stalowa energia, Sandslash, Magneton, Hero, Rabot, Ninjas, Fighting Gong, Houndstone, Heliolisk w rewersie, Steelix w full arcie i Steelix zwykły w holo. Jest. Ciągle coś jest.
Dobra. Czy nadal tak pójdzie? I czy to będzie odcinek, gdzie chyba trafiłem? Chyba najwięcej dropów. Dobra. Psychiczna energia, Litleo, Tinkatink, Reward, Sandshrew, Premium Power Pro, Tangrowth, Grumpig, Chi-Yu w rewersie, Shedinja w rewersie i Lunatone Holo. I teraz Phantasmal Flames. Niech wypadnie to, co ma wypaść. Czyli dużo drop. Stalowa energia, Swinub, Milk Curry, Roko Roko, Lobri, One Patch, The Viper, Lokix, Eternatus w rewersie, Suicune w rewersie, Moltres Holo. Dobra, już nie leci tak, jak leciało. Ale dobrze leciało. Elektryczna energia, Sandile, Piplup, Zigzagoon, Misdreavus, Archaludon, Jumbo Ice Cream, Granbull, Jumper w rewersie, Fire Breather w rewersie, Pawmot, Holo. Zostały dwie. Jedna rzecz, nawet jedna rzecz będzie dobrze. Ale szkoda, że już 6 peków nie ma w tej erze, ale wyszły mega. Więc coś za coś zawsze, ale...
No i chyba fajnie, że to mega wyszło znowu po tylu latach. Ognista energia, Toxel, Bronzor, Mimikyu, Trumpic, Krokodil, Firebreather, Bramblers, Odis w rewersie, Togedemaru w rewersie, Vileplume Holo. Ty, Charizardzie. Otwieramy z tobą Ultra Premium Collection, więc ty nam coś przyniesiesz. Mroczna Energia, Misdreavus, Duraludon, Carvanha, Charmeleon, Jumbo Ice Cream, Granbull, Paldean Tauros, Charmander w rewersie, Battle Couch w rewersie, Suicune Holo. Nie było, ale było dużo. Wychodzi na to 9 dropów, bo tu są dwa. No ale tak to trafiono tu 7 dropów, a nasze dropy to są Fighting Gong w Full Arcie, Team Rocket Corbat w Full Arcie złotym, Mega Mawile EX, Regirock EX, Tapu Koko EX, Steelix Full Arcie, Kangaskhan Full Arcie i Mega Charizard EX i Oricorio EX, którego nie widać. Dziękuję. To wszystko, co dla Was na dziś przygotowałem. Jeśli Wam się podobał filmik, to subskrybujcie albo dajcie łapkę w górę. I zachęcam też do innych odcinków tutaj wokół gdzieś, tu powinno się Wam wyświetlić. Zachęcam też chętnie do poprzednich Ultra Premium Collection i do innych rzeczy. Pa!